Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale i dziś zapraszam Was na kolejne nowości z AliExpress dla dziewczynki. Jeżeli jesteście ciekawi, co do mnie dotarło, to ja Was serdecznie zapraszam do oglądania. Na początek zacznijmy od pierwszej rzeczy, która do mnie dotarła. Są to spodnie w kolorze białym, dokładnie są to takie treginsy. Na metce mamy S i ja zamówiłam najmniejszy rozmiar 3T, który był na aukcji. Jeżeli chodzi o cenę, płaciłam za nie jedyne 12 zł. Były one na promocji i jeżeli chodzi o sam rozmiar, to są one naprawdę duże, więc myślę, że spokojnie będą pasować jednak na rozmiar 98. Jeżeli chodzi o samo wykonanie, to są one naprawdę bardzo fajne. Materiał jest bardzo cieniutki i bardzo fajnie się też naciąga, więc powinny być one naprawdę bardzo wygodne. W pasie mamy gumkę, z tyłu mamy dwie małe kieszonki, natomiast z tyłu mamy tylko takie atrapy kieszonek. Jak za tą cenę powiem Wam, że są one naprawdę bardzo fajne i występują na aukcji w wielu różnych kolorach, więc ja je polecam i wiem, że te białe często są na promocji, jednak te kolorowe są już droższe i kosztują w granicach 20 zł. Kolejną rzeczą, która do mnie dotarła, to biała bluzeczka, którą mam w rozmiarze 3T, na metce mamy 100. Jeżeli chodzi o tą bluzeczkę, to już jakiś czas temu chciałam ją kupić, jednak jeżeli chodzi o aukcję, to na aukcji jest ta bluzeczka pokazana na dziewczynce, na której widać, że jedno ramię jest całkowicie odkryte. I wahałam się z zakupem, ponieważ bałam się, że będzie ona tutaj pod szyją strasznie szeroka i że faktycznie to ramię będzie widać, co mi osobiście za bardzo się nie podoba. Jednak bluzeczka dotarła bardzo fajna. Tutaj z boku mamy taki ściągacz, taką gumeczkę dokładnie i ona bardzo fajnie wygląda do leginsów. Z przodu mamy czarny napis i spokojnie będzie pasowała ona na rozmiar 92, a nawet 98, ponieważ bluzeczka fajnie się naciąga. Jest bardzo miła w dotyku Sprawdzę, czy ma ona jakąś metkę. Na metce mamy, że jest to 100% bawełna. Jeżeli chodzi o cenę, kosztowała niecałe 11 zł i jest ona naprawdę bardzo, bardzo fajna. Ja ją polecam. I jest jeszcze do wyboru na aukcji kolor czarny tej bluzeczki. Kolejną rzeczą, która do mnie dotarła, to bardzo fajne takie długie skarpetki, które mają bardzo dużo zamówień i bardzo dobre opinie. Ja zamówiłam je w dwóch kolorach, w kolorze białym z szarą górą oraz czarnym z białą górą. Jeżeli chodzi o rozmiar, to nie mam tutaj napisane, nie mam niestety napisane, mam, przepraszam, jednak mam. Od roku do 10 lat. Skarpetki są naprawdę dość spore. Jeżeli chodzi o wykonanie, to są naprawdę rewelacyjne. Tutaj z przodu mamy taką koronę, natomiast góra właśnie jest na zasadzie takiej korony, jest to przecież takie fajnie wycięte. I drugie mam w kolorze czarnym. Pokażę Wam, jak wygląda kolor czarny. Również z przodu tutaj mamy taką koronę i górę natomiast mamy białą. W ten sposób się prezentują i powiem Wam, że jakościowo są naprawdę świetne. I też sprawdzą się idealnie na wiosnę oraz na jesień. Jeżeli chodzi o aukcję sprzedawcy, to na aukcji mamy do wyboru różne wzory tych skarpetek. Kolejną rzeczą, która do mnie dotarła, są to apaszki w dwóch kolorach. Jeżeli chodzi o te apaszki, to były one na aukcji dla kobiet. Jednak z tego, co ja doczytałam, to są one dość małe i faktycznie takie przyszły. Jeżeli chodzi o sam wygląd i materiał, to są one bardzo mięciutkie i milutkie. Ja oczywiście będę je zakładać swojej córce, ponieważ ja osobiście za takimi apaszkami czy chustkami nie przepadam. Pierwsza jest w kolorze czarnym z takimi kółeczkami w kolorze nude. Natomiast drugą mam w kolorze takim ciemno-szarym z różowymi kółeczkami. Pokażę Wam, jak wygląda ten drugi kolor. Jeżeli chodzi o cenę, to pamiętam, że kosztowały one 9 zł za jedną sztukę. Są naprawdę bardzo fajne jakościowo i ja je również polecam. Tak się prezentuje ten drugi kolor. Spróbuję to jakoś złożyć, żebyście sobie mogli zobaczyć, jak one dokładnie wyglądają. Pierwszy kolor oraz drugi. No są tak po prostu milutkie, że jak za taką cenę to naprawdę super. Pokażę Wam jeszcze tak z bliska. To jest pierwszy wzór i tutaj drugi wzór. Kolejną rzeczą, która do mnie dotarła, to czapka dla dziewczynki. Jest to czarna czapeczka, która dotarła delikatnie pozaginana, ale myślę, że jeżeli ją się wyprostuje, to będzie ok. Jeżeli chodzi o samo wykonanie, to jest ona naprawdę bardzo fajna. Jeżeli chodzi o rozmiar, ja na rozmiar nie spojrzałam. Na metce mamy 65% poliester, 35% bawełny i mamy tutaj napisane, że jest na obwód głowy 54 cm. Niestety na moją córkę jest ta czapka za duża, więc jest to dla większych dziewczynek, myślę, że nawet w wieku 4-5 lat, bo jest naprawdę dość spora. Wiadomo, zależy również od tego, jaki obwód głowy ma dziecko. No niestety na moją córkę jest dużo za duża, więc sobie poczeka, ale jeżeli chodzi o sam wygląd, to jest ona naprawdę bardzo fajna. I na aukcji do wyboru mamy różne kolory oraz różne tutaj wzory tej czapeczki. Kolejną rzeczą, która do mnie dotarła, to taka biała katanka, takie czarne kropki. Powiem Wam, że ja się zakochałam w tej katanie i jak tylko ją zobaczyłam, to od razu postanowiłam ją zamówić. Oczywiście mam ją w rozmiarze 3T, na metce mamy 100. Pokażę Wam, jak ona wygląda.
Jeżeli chodzi o sam wygląd, to wygląda ona w ten sposób. Jest to taki bardzo przyjemny, fajny materiał. Nie jest ona jakoś bardzo gruba, ale nie jest też również cienka. To jest przód, natomiast z tyłu wygląda w ten sposób. Powiem Wam, że jeżeli chodzi o jakość, to naprawdę jest świetna. Naprawdę, jest po prostu pod wrażeniem. Zapinana jest z przodu na zatrzaski. Także można sobie ją całą rozpiąć i prezentuje się w ten sposób. Jeżeli chodzi o rozmiar, ten rozmiar 3T, to powiem Wam, że spokojnie możecie ją zamawiać na dziewczynkę, która nosi rozmiar 92, ponieważ wystarczy podwinąć tutaj rękawek o raz i z długości jest naprawdę bardzo fajna taka dłuższa. No wygląda przepięknie. Jeżeli chodzi o cenę, na pewno płaciłam ponad 30 zł za tą katankę. Także tak ona się prezentuje i uważam, że naprawdę za taką cenę warto. Z boku tutaj jeszcze mamy kieszonki. Małe, ale bardzo fajnie to wygląda. Materiał jest bardzo przyjemny i bardzo fajny. Sprawdzę, czy jest napisany jakiś skład, czy mam tutaj metkę. Niestety nie mam tutaj żadnej metki. No niestety nie mam metki, bo gdybym ja, to powiedziałabym Wam dokładnie. Także tak prezentuje się ta katanka. Na zakończenie pokażę Wam jeszcze kilka opasek, które do mnie dotarły. Pierwsze dwie są to opaski typowo jesienne, ponieważ są grube i ciepłe. Opaski te spokojnie pasują na dziecko do lat 3. Ta jest w kolorze takim brudnym, różowym. Natomiast druga w takim ciemno-szarym z domieszką jakiegoś takiego, nie wiem, białego koloru. Ogólnie taki dziwny ten kolor, ale naprawdę jest bardzo milutka i będzie naprawdę bardzo ciepła. Natomiast drugie opaski, które do mnie dotarły, mam je w kilku kolorach. Pokażę Wam na początek kolor różowy. Jeżeli chodzi o te opaski, są naprawdę bardzo milutkie i bardzo fajnie wykonane. To jest kolor różowy. Mam jeszcze w kolorze szarym. Mają one naprawdę bardzo dużo zamówień.
W kolorze ciemnym, takim bordeaux. Mam ją również w kolorze czarnym oraz w kolorze musztardowym. Jeżeli chodzi o te opaski, to spokojnie pasują na dziecko nawet w wieku 4 lat, ponieważ z tego, co przeglądałam na aukcji, widzę też, że jest sporo komentarzy, że spokojnie pasują na osobę dorosłą. Ja osobiście tych opasek nie mierzyłam, z tego względu, że nie chciałam ich po prostu rozciągnąć, ale myślę, że faktycznie spokojnie na osobę dorosłą by weszły. Są naprawdę bardzo fajne jakościowo i ja je również polecam. Kochani, w dzisiejszym filmiku to już wszystkie rzeczy, które miałam Wam do pokazania. Ja się z Wami żegnam i zapraszam Was serdecznie do subskrypcji mojego kanału. Pozdrawiam!